Jesteśmy na Virtue V10, której premiera była w Düsseldorfie i oczywiście wzbudziła duże zainteresowanie. I my jesteśmy właściwie na identycznej łódce, która jak była ta w Düsseldorfie. Jedyne, co zostało na niej zmienione, to podłoga. Jest Flexitec, a tam była taka pianka. Taka.
Dodajmy do tego, że tak jak mówiłem już, została łódka zgłoszona do konkursu Best of Boat i w lipcu na POLBOAT Yachting Festival przyjeżdżają pozostali jurorzy z naszej kapituły i będą ją testować również w Gdyni.
I będzie też jeszcze nowsza wersja tej łódki, wersja Open.
A zaraz ją Państwu opiszemy.
Witajcie. Dzień dobry. Jak zwykle w pięknych okolicznościach przyrody w tym roku. Szaro, buro i pada. Jesteśmy...
Testujemy kolejną polską markę.
Tak. Virtue, łódka Virtue V10 ze stoczni Virtue z Giżycka.
Również zgłoszona do konkursu Best of Boat.
A my jesteśmy w Wiślince. Za nami tam z tyłu Wyspa Sobieszewska. Jesteśmy w Solmarinie.
Sol Marinie piękny, dookoła budynki hotelowe, apartamentowce. Tu można, nie wiem czy jeszcze mają oczywiście, ale tutaj można kupić swój apartament z miejscem do parkowania łodzi.
Do cumowania, tak.
On będzie rozbudowywany, więc na pewno się miejsca jeszcze znajdą. Dobrze, ale wróćmy do naszej łódki.
Łódki. Zaczynamy od rufy, tak dla odmiany. Zazwyczaj od dziobka, a dzisiaj od rufy. Jak widzicie, jest bardzo taka dopracowana w szczegółach. Wszędzie mamy loga stoczni. Nawet na silnikach jest logo stoczni. Merkury jest nawet w kolorze tapicerki napis. Także dbają o to, żeby to ładnie wyglądało. Mamy dwa silniki Verado 300 koni, 4,6 litra pojemności. Nowe, ciche, szybkie, dynamiczne i oszczędne, tak.
I oszczędne.
Przechodzimy do kokpitu. No oczywiście tutaj platforma kąpielowa. Tutaj mamy prysznic, której tutaj tak, mamy chyba prysznic. Czy tu? Tu mamy prysznic. O.
Okej, tak. Pokazujemy.
Ale jest też opcja, żeby mieć prysznic w toalecie, ale o tym za chwilę. Jesteśmy w kokpicie. Tutaj z obu stron popularne ostatnio otwierane burty elektrycznie, także bezpiecznie.
Zaprezentujemy otwarte burty na wodzie, na szlaku w oddzielnym ujęciu.
Otwarcie, tak, z akcji. Tak.
Ale tu są otwierane, opuszczany stolik. Możemy tutaj położyć materac i wtedy mamy duże łóżko słoneczne. Ta część przekłada się do tyłu. Ta część może być przełożona do przodu i wtedy mamy taką wersję, jak to ja mówię, autobusową. I zmieści się tutaj 6-8 osób wygodnie, żeby siedzieć.
Tak jest. Ok. No i tutaj to jest kącik biesiadny, prawda? To w tej chwili w takiej konfiguracji, gdzie mamy stół i te dwie kanapy zwrócone do siebie i przed nimi wet bar.
Proszę. Tutaj mamy zlewozmywak, duży blat, tu miejsce na kuchenkę, 6 cup holderów,
Tak jest, lodówka, kostkarka do lodu,
lodówka. O, no już coś tu dzwoni.
szafka gospodarcza, szuflady.
Tutaj akurat mamy dwie lodówki, ale to może być jedna lodówka, kostkarka.
Ale to tak jest. Każdy może sobie ją skomponować, jak mu się żywnie podoba.
O, tu szufladki, o.
Dobrze. Nad tym centralnym kokpitem jest zabudowany sztywny taki T-top.
T-top ze światełkami. Jest też opcja, żeby tutaj mieć gwiazdy. <laughs> Tutaj mamy po prostu światełka, ale jest opcja, żeby mieć gwiazdy.
Dobrze, dalej. Dalej sterówka, serce okrętu, jak my mówimy.
Nowe Merkury, więc nowa też manetka z możliwością wprowadzenia programów, z Active Trimem, dwa monitory Simrada. Tutaj mamy akurat włączony Vessel View Mercury, ale to oczywiście można sobie dowolnie przełączać.
Dowolnie konfigurować, tak jest.
Tak.
No. Jedyne, co mnie zabrakło, to joysticka.
Kierownica.
Warto na łódce pomyśleć o wyposażeniu jej w joystick.
Tak, tak.
Joystick Merkurego bardzo świetnie się sprawdza, już wielokrotnie go testowaliśmy.
Tu mamy tylko ster strumieniowy dziobowy. Bardzo ładnie zrobione, cała jakby kontrolka świateł, całych systemów. Mamy tutaj, widzimy co aktualnie jest aktywne, co jest włączone. Wszystkie przełączniki ładnie zrobione, czytelne. Mi jeszcze czego zabrakło, kierownica nie jest regulowana. Jest na stałe.
No tak, ale to jest, nie ma problemu, bo na pewno w opcji można.
Ale za to, tak, ale za to co jest, to zobaczcie. Są fotele na amortyzatorach, więc myślę, że na fali, no my dzisiaj akurat testowaliśmy na płaskiej wodzie, więc nie sprawdziłem, jak one działają na falach, ale no przyjemnie, odbija, w ogóle wygodnie, tak jak tam skakaliśmy troszkę, próbowaliśmy po kilwaterze.
Dobra, ale jedźmy dalej. Na dziób przechodzimy z obu stron konsoli, tak jest dosyć szeroko. Handrelingi są, zobaczcie, tutaj są handrelingi Prawie niewidoczne, bo to czarny kolor, ale bardzo są bezpieczne, można się ich trzymać wygodnie i przechodzimy na dziób. No i tutaj oczywiście pokład do kąpieli słonecznych służący.
I to też, że dbałość o szczegóły w tej łódce, że właśnie handrelingi są nawet pod kolor kadłuba, także ich nie widać, nie rzucają się w oczy, a są. Oczywiście system audio musi być na tego rodzaju łódce.
No i komora kotwiczna, prawda, czy też jakaś bakista tutaj z dziobu. A komora kotwiczna i tam jest kotwica schowana.
Tak, kotwica.
Proszę bardzo. I taki
Sunpad na dziobie jeszcze.
dedykowany, można powiedzieć, sunpad, oczywiście z logiem firmy Stoczni Virtue. Ok, i tak to wygląda.
Teraz co? Może przejdziemy do kabiny mieszkalnej, sypialni.
Dobra.
Do kabiny mieszkalnej jest po lewej stronie sterówki. Tutaj co fajne, to jest właśnie wygodne. Zobaczcie, tu nawet są uchwyty wygodne, żeby...
Tak, to. Ale tutaj jest dodatkowo jeszcze taki handrailing w daszku, że jak się przechodzi, można się złapać, ale to taka dygresja.
I to jest solidne. Tak, tu...
Dobrze, zejściówka jest głęboko wycięta, więc proszę zobaczyć.
Dobrze. Wygodnie się schodzi.
Wygodnie się wchodzi, nie, raczej się
Chociaż tu trzeba uważać na głowę.
trzeba uważać, bo na dole jest po prostu nisko, to jest łódka bardzo niskim ten.
No ale no... Tak. Łódka open, więc
A niemniej kajuta jest zupełnie sporych rozmiarów.
dwuosobowe łóżko, długie bardzo.
Dwuosobowe łóżko.
No i tu właśnie gadżety tutaj, wszędzie gadżety są, więc LEDy ze zmieniającym się kolorem. Jest też toaleta.
Tutaj jeszcze mamy takie półeczki i wejście do toalety. Proszę bardzo, schowana pod konsolą. Tutaj mamy WC i umywalkę, ale może być oczywiście w opcji prysznic.
I
Ona nie jest, tutaj nie ma pełnej wysokości stania, no ale to po prostu na takiej łódce <laughs> trudno mieć tu pełną wysokość stania, skoro jest tak niski pokład. Ok, zamykamy.
pytaliśmy o prysznic właśnie i tu prysznic ma być tak, jest w opcji. Nie taki słuchawka wyciągana ze zlewozmywaka, tylko osobne, normalnie stacjonarny.
Tylko stacjonarnie. Proszę bardzo, jest też okienko w drugiej burcie, także jest tutaj dosyć jasno. Tam jeszcze jest luk, w tej chwili zasłonięty sunpadem.
Tak, ale teraz jest przykryty materacem.
No i tak kajuta zupełnie można się spokojnie przespać. To jest łódka raczej typu dayboat,
Tak, na dopłynięcie do hotelu, do restauracji, ale tak, można przenocować.
no ale przenocować w niej można.
No jak pływa, no pływa bardzo dynamicznie.
Właśnie, porozmawiajmy chwilę wrażenia z pływania.
Dynamicznie, szybko. Mamy tutaj właśnie dwa razy Merkury 300 koni. No i dzisiaj maksymalna była 54 węzły.
Tak. I nawet nie było tak bardzo głośno, bo było około 90 decybeli, co jak na otwartą łódkę z outboardami jest zupełnie ok.
Nie, nie.
Potrzebowaliśmy, żeby tą prędkość osiągnąć około 33-35 sekund. Do ślizgu zbiera się bardzo dobrze, bo praktycznie niecałe 5 sekund osiągnęliśmy tą prędkość ślizgową. I potem już pozostało tylko rozpędzić się dalej.
Szła jak burza.
Weźmy tylko pod uwagę, że to robiliśmy próby na płaskiej wodzie.
Tak.
To też jest istotne, żeby nam ktoś nie zarzucił, że oszukujemy.
Nie było fal. I też nie wiemy do końca, jak się zachowuje na falach takich większych, no ale mamy nadzieję, że równie dobrze. Może nie polecałbym tej łódki dla początkujących motorowodniaków, bo jest bardzo zwrotna. Po prostu zawraca przy prawie pełnej prędkości, czy nawet przy tam 35-40 węzłach ona zawraca w miejscu. Po prostu bardzo się wykłada, taka jest bardzo sportowa.
Praktycznie w miejscu. Bardzo się wykłada wtedy na burcie.
I ktoś, kto
Ja w pierwszej chwili miałem wrażenie, że o rany, ona się wywróci. Nie, ona bardzo bezpiecznie wchodzi w ten zakręt.
zaraz się wywróci, ale się trzyma, tak, bardzo się trzyma wody, ale no jeżeli ktoś nie ma doświadczenia, pływa pierwszy raz, to może się wystraszyć, bo naprawdę jest taka bardzo zwrotna.
Ale prowadzi się zupełnie spokojnie.
Tak, prowadzi bardzo dobrze.
Też bym polecał używać Active Trim.
Active Trim, tak.
Często on lepiej od człowieka
Ułatwia. Tak, operuje.
operuje swoimi funkcjami. No dobrze.
Zapraszamy do Gdyni na...
Do Gdyni. Tak jest, w Gdyni 18-21 lipca. Ta łódka będzie prezentowana oficjalnie, będzie miała oficjalną premierę w Polsce, bo premiera była międzynarodowa w Düsseldorfie, teraz będzie w Polsce.
A światowa premiera wersji Open będzie tej łódki. Będzie światowa premiera właśnie w Gdyni.
Wersja Open podobno jeszcze szybsza jest. No oczywiście nie ma oporów dachu, więc ten bardzo dynamiczna.
Nie ma, tak, nie ma dachu.
Jeszcze raz podsumujmy w takim razie. Łódka jest dynamiczna, dobrze się prowadzi, podobna.
I ładnie wygląda.
No, z wyglądem to jest tak, jednemu się podoba, drugiemu nie, no.
Jednym się to tak. Ale jest, o, nam się podoba i ma dopracowane właśnie szczegóły takie designerskie, powiedzmy, o.
Ale nam się podoba. A w ogóle to zapraszamy w takim razie najlepiej do dealera, polskiego dealera, przedstawiciela firmy Virtue, do firmy Dobre Jachty do Gdyni, gdzie tą łódkę można przetestować.
I może będziecie mieli więcej szczęścia z pogodą.
Czego wszystkim życzymy.